Witam wszystkich. Dzisiaj postanowiłem rozpocząć swoją przygodę z vlogiem budowlanym. Może na początek opowiem trochę o sobie. Zupełnie nie mam żadnego doświadczenia budowlanego. Bardziej dla mnie pasowałoby zrobić vlog odnośnie żywienia, diety, treningu w siłowni. Natomiast z budowlanką nie mam nic wspólnego. Jestem zupełnym laikiem budowlanym. Także mam 39 lat. Interesuję się sportem, a przede wszystkim treningiem siłowym, treningiem crossfit, szeroko pojętą dietetyką. W zimie jeżdżę na nartach. Jestem instruktorem narciarskim. Poza tym moją wielką pasją jest strzelectwo. Tak więc jak sami dobrze widzicie, moje zainteresowania, moje wykształcenie zupełnie nie idzie w parze z budowlanką, z budową domu. Jest to dla mnie wielkie wyzwanie. Posiadanie własnego domu było moim marzeniem od zawsze. No tak się złożyło, że na obecną chwilę życie zmusiło mnie do tego, żeby to marzenie zrealizować, także podejmuję rękawice i mam nadzieję, że uda mi się to wykonać jak najlepiej tylko potrafię. Dlaczego akurat budowa domu, a nie na przykład kupno mieszkania bądź też kupno gotowego domu? Jest kilka czynników, które o tym zadecydowały. Rozważając kupno gotowego domu, no niestety musimy się godzić na sytuację zastaną, tak? Czyli budynek, który już jest wybudowany i tak naprawdę chociażby sam układ pomieszczeń niekoniecznie musi mi odpowiadać. Dlatego też wybranie projektu, który będzie najbardziej dostosowany dla mnie, będzie mi się najbardziej podobał i to jest właśnie to, co nazywam realizacją marzeń. Więc jeżeli dysponujesz czasem, buduj dom, nie kupuj. Natomiast jeżeli tego czasu nie masz i musisz jak najszybciej zamieszkać, no to kupno domu jest dla Ciebie rozwiązaniem najlepszym. O przewadze mieszkania w domku jednorodzinnym, a mieszkania w bloku nie muszę raczej nikogo uświadamiać. Wystarczy tylko spojrzeć na 2020 rok i pandemię COVID. Ludzie, którzy mieli kwarantannę, byli pozamykani w czterech ścianach, w blokach. Ograniczany jest jedynie do wyjścia na balkon, natomiast ludzie, którzy żyją normalnie, mieszkają w domach jednorodzinnych, mieli tą możliwość, żeby skorzystać chociażby z terenu, który jest wokół domu i nie odczuwali tak bardzo uciążliwości kwarantanny czy też izolacji. Dlaczego zdecydowałem się budować dom sam? Są dwa aspekty. Pierwszy aspekt to na pewno aspekt finansowy.
Za wykonanie parterowego domku w stanie surowym otwartym, czyli z dachem bez okien i drzwi, firmy tutaj na terenie Dolnego Śląska za samą robociznę życzyły sobie od 80 tysięcy w górę. Natomiast drugi aspekt to jest ograniczone zaufanie do jakości wykonania firm. No niestety za dużo się naoglądałem filmów, jakichś reportaży, artykułów odnośnie tego, jak firmy potrafią zepsuć, spartolić robotę, więc jeżeli coś zepsuję, to będę miał tylko i wyłącznie pretensje do siebie, a nie do kogoś. Do kogo kieruję ten vlog? Do wszystkich takich ludzi jak ja, którzy decydują się na samodzielną budowę. Te problemy, na które napotkam, będę dawał od razu gotowe rozwiązanie, przemyślenia. A gwarantuję Wam, że większość tych rzeczy, które gdzieś tam będę realizował, będą to rzeczy przemyślane kilkakrotnie, więc na bazie własnych doświadczeń postaram się Wam pomóc i ułatwić pracę, dać gotowe rozwiązanie. Będę wspierał się też rysunkami, zdjęciami, filmami. Natomiast będę starał się, żeby filmy były jak najbardziej merytoryczne, żeby Wam pomagały, a nie zajmowały Wam czas. Także wszystko będzie skompensowane, skondensowane maksymalnie. Nie spodziewajcie się filmów, nie wiem, z całego dnia pracy, gdzie, kurczę, załóżmy, robię tą samą czynność przez 6 godzin, no i taki film dla mnie nie ma sensu, bo to jest trochę strata waszego czasu, no i to chyba nie o to chodzi. Gorąco zapraszam wszystkich do subskrybowania i oglądania mojego kanału. Pozdrawiam i do zobaczenia.